Zapewne wszyscy fani cesarza czekają na opinię, tak naprawdę jedyną obiektywną opinię w sprawie dopiero co zakończonej debaty przed wyborem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Moi drodzy, wysłuchałem wiele opinii już po tej debacie. Nie ze wszystkimi się zgadzam. Natomiast przeczytałem też opinię pana premiera Donalda Tuska na Twitterze, gdzie pan premier, parafrazuję, powiedział, że Karolowi Nawrockiemu odechce się ustawek do końca życia. Otóż pozwolę się nie zgodzić z opinią pana premiera, ponieważ wedle mojej oceny Rafał Trzaskowski nie wykorzystał tych silnych argumentów, jakie przed tą debatą, przed tą debatą miał. Te informacje o tych domniemanych tatuażach, te informacje z wczoraj odnośnie tych ustawek, i szczególnie tej ustawki, tej słynnej ustawki siedemdziesiąt na siedemdziesiąt, naprawdę można było te argumenty solidnie wykorzystać. To, co wczoraj zrobił Sławomir Mentzen i w jaki sposób docisnął kandydata Karola Nawrockiego, to dzisiaj właściwie Karol Nawrocki miał spacerek przy tym, co go spotkało wczoraj Sławomira Mentzena. Ech, śmiem twierdzić, że ta debata zakończyła się remisem i każdy z wyborców, który ma swojego faworyta, właśnie w tym swoim faworycie widział zwycięzcę dzisiejszej debaty. To znaczy pozostał status quo. Obiektywnie dzisiejsza debata to remis.